Koziorożec, dzień dobry. Jakaś magia? Chronimy się. Koziorożec ma bardzo silne poczucie samokontroli, samoochrony. W jakimś stopniu mm, opiekuje się. Jest w takiej roli, czuje się w, powołany do takiej roli. Naprawdę, to jest, to jest jakaś magia pokazana, bo mm, podkreślają Państwo energię, że ja przy pomocy magii próbuję się uchronić przed złymi ludźmi. <laughs> A. Jestem bardzo... Jeżeli nie magia, aczkolwiek ona tutaj jest dość wyraźna. Jeżeli nie magia, to ogólnie ten świat duchowy, ja bardzo na niego liczę, bardzo y, czuję jego wsparcie i y, po prostu wiem, że ktoś jest koło mnie. Ja to po prostu wiem, ja wyczuwam te energie, które y, stoją za mną, które mnie wspierają, które dają mi motywację, dają mi siłę. Proszę o pomoc, dostaję ją. Taki świat, to jest ten świat wyższy u Państwa pokazany. Ale też e, ochrona przed ludźmi to też, ale ogólnie ochrona. To jest taka, to są modlitwy, tutaj są mm, rzucane lub no po prostu wypowiadane intencje w myślach lub szeptem. W ogóle szept się bardzo tutaj zaznacza. I ja w jakiś sposób próbuję, no w jakiś, dla mnie oczywisty, dla mnie konkretny, próbuję sobie ochronić siebie, różne aspekty mojego życia, żeby mnie nic złego nie ruszyło. Bardzo duchowo, oj bardzo, bardzo duchowo, bardzo milcząco, z wyjątkiem tych szeptów. Tutaj tak naprawdę Człowiek tutaj zdaje sobie sprawę z tego, że nie może sobie pozwolić już na marnotrawienie czasu. Jest tutaj bardzo wysoka produktywność, ale połączona z duchowością. Jest tak jakby wołanie o pomoc do świata duchowego, żeby pomogli jakoś zorganizować sobie ten świat materialny. Co po kolei mam robić? Tu są takie zapytania dosłownie, co ja mam po kolei robić, co mam teraz zrobić, żeby, żeby moje sprawy czy moje życie w ogóle po całości e, mogło ruszyć, żeby był jakiś progres, żebym ja zauważył, że coś się zmieniło dla mnie na lepsze. Um, żebym się skonfrontował z czymś. To jest ważne. I ja proszę świat duchowy, proszę swoich przewodników o to, żeby mi w jakiś sposób podpowiedzieli. W momencie, kiedy przychodzi bezsilność, w momencie, kiedy um, ja czuję, że um, się wypalam, po prostu się do nich zwracam. Tu jest też pokazane, pokazana praca dzień i noc. Zwłaszcza podkreślam ten aspekt nocy. Tutaj jest zarywanie nocy, praca w godzinach nocnych, po prostu żeby coś skończyć. I żeby się zmotywować jakoś, żeby skończyć swoje sprawy, mm, które pochłaniają tak mnóstwo czasu, ja szukam jakiejś otuchy w świecie duchowym. Mhm. Tak. Liczę na to wsparcie, liczę na to, że... Liczę. Ja czuję, że ono jest. Wręcz to jest pokazane, ja mam kontakt, dobry kontakt ze swoimi duchowymi przewodnikami, duchowymi energiami i tylko ja rozumiem, co do mnie mówią. Język, który oni stosują, rozumiem tylko ja. Jest mi bardzo znany, jest um, tak jak język kraju, w którym się wychowałem. Jest to dla mnie tak jasne. Te komunikaty, one są tak oczywiste, że ja wiem, że to do mnie się mówi i wiem, że nie ma w tym szkody. Świat duchowy, on nie robi sobie ze mnie żartów, tylko faktycznie bardzo mi pomaga, bardzo mi ułatwia życie to trzy D. Hmm.
Koziorożec jest samotny, pokazuje się. Jest samotny w, pew- w pewnym stopniu przestał walczyć o miłość, przestał się angażować nawet w sprawy miłości. Można tutaj powiedzieć, że koziorożec wycofał się od ludzi lub w dość znaczny sposób, w znaczny sposób się ograniczył od nich i próbuje odkryć w sobie, próbuje, lub to się już dzieje, no bo się dzieje, swoją duchową stronę. Jest tutaj taki ładny miks pokazany, że tutaj z jednej strony ja koziorożec, twarda rzeczywistość, cele zdobywam, wspinam się na tę górę, podwyższam sobie poprzeczkę, stawiam sobie bardzo mocne cele, długoterminowe, długoletnie, a z drugiej strony wplatam w to ten pierwiastek duchowości łamane na motywacji, łamane na otuchy, a żeby tę poprzeczkę, do tej poprzeczki w ogóle dojść, żeby, żeby ją dotknąć, żeby dojść tam. Ja robię progres. Jest pokazany ten progres lub bardzo duża nadzieja na to, że, um, że te dwie przestrzenie, one się tak przenikną, one się tak będą uzupełniać, że um, ja wyjdę tylko na korzyść. Ale raczej yy, mówi się tu o osobie, która już to czuje, która już złapała ten kontakt, mniej więcej się orientuje, kim są ci przewodnicy, kim są, skąd pochodzą, być może mają Państwo wizję i widzą ich. Co by nie powiedzieć, jest tutaj mm, połączenie. To, to, to jest słowo klucz, jest tu połączenie dwóch światów. Z pozoru absurdalnym by było jakoś, jakoś je połączyć, jakoś próbować je ze sobą spleść. Natomiast nie jest to wcale takie głupie. Z drugiej strony, jeżeli się człowiek zastanowi trochę dłużej, nie jest to wcale takie głupie, bo później, jak się w tym trochę posiedzi, to znaczy prób- spróbuje się e, pewne elementy tych światów, obu światów e, ze sobą powoli, ale jednak jakoś łączyć, jakoś porównać, Okazuje się, że jedno pomaga drugiemu. Jeden, jedna przestrzeń wspiera drugą, druga pierwszą. Jest ta wymiana ciągła. Ciągła wymiana, ciągłe wsparcie i ciągły ten, ten przepływ. I pokazuje się w takim ostatecznym rozrachunku, że gdyby to wsparcie tak przełożyć, ty, ty, wsparcie tych dwóch energii tak przełożyć na mnie, koziorożca, jako istotę, jako całokształt, to okazuje się, że ja z tego świata duchowego jestem w stanie wyłapać tyle informacji i tyle e, usłyszeć szepty, podpowiedzi, że właściwie ja sobie bardzo mogę poprawić jakość życia. Jeżeli Państwo tego nie czują, może warto się zainteresować, żeby w jakiś sposób sobie to, żeby sobie ulepszyć jakość życie. Oczywiście, jeżeli Państwo w to wierzą. No, gdyby nie wierzyli, raczej by nie, nie, nie obracali się w świecie ezoteryki. Jest tutaj, jest tutaj połączenie, doskonałe połączenie ziemi i wody. Dwóch żywiołów, ziemi i wody. Żeby, żeby tę twardą, twardą, uklepaną ziemię nawilżyć, żeby było łatwiej przejść przez jakieś turbulencje, które, które Państwo mają w życiu. Bardzo, bardzo ciekawe przenikanie się. Właśnie to się, to się tak bardzo rzuca. Że tak naprawdę koziorożec jest um, świadomy tego, że z obu światów, oczywiście, przede wszystkim tego materialnego, ale ogólnie z obu światów jest w stanie wyciągnąć tę esencję i żeby jeszcze to działało na jego korzyść. Bardzo inteligentne posunięcie, żeby tę delikatną, eteryczną duchowość nieuchwytną wpleść w twardą, marmurowo-zimną rzeczywistość. Da się. Państwo się pokazują jako przykład, że się da. Można to połączyć, można to zrobić. <clears throat> Jednocześnie, jaki jest cel tego łączenia? E, lub jeden z celów. Żeby ja przy pomocy tej duchowości w tym twardym, bezlitosnym świecie, ustrukturyzowanym, gdzie panuje system, ja... To jest ciekawe, ale ja się chcę z tego wyłamać. Ja nie chcę... Po pierwsze nie chcę, a po drugie jestem zmęczony tym systemem. Jestem zmęczony ciągłymi zasadami. Ciągłą mm, tą strukturą, co jak na koziorożca brzmi wręcz absurdalnie śmiesznie. A, ponieważ em, z reguły oczywiście koziorożec potrzebuje do bezpieczeństwa struktury, potrzebuje planu i potrzebuje mm, tego bezpieczeństwa, które przejawia się w organizacji bardzo dokładnej i detalach. Tutaj dzieje się coś odwrotnego, bo tak naprawdę koziorożec chce uciec od struktury, od systemu, od tych zasad, od regulaminów. Dlatego też ucieka w świat ten delikatny, po to tylko, żeby po pierwsze się ożywić, bo coś jest w tej duchowości takiego, co pozwala koziorożcowi odżyć. To jest raz, a dwa, koziorożec jest e, przemęczony życiem. Dlatego też potrzebuje ciszy. Najzwyczajniej w świecie potrzebuje ciszy, żeby nikt nie gadał, żeby nic nie grało, żeby nie było słychać odgłosów domostwa. Po prostu musi być kompletna, idealna cisza. To jest coś, czego koziorożcowi brakuje. Element ten, jeżeli się pojawia, jeżeli koziorożec coś słyszy, jeżeli coś do niego dociera, jakieś dźwięki powszedniości, nazwijmy to, doprowadza go to do szału. A to oznacza, że koziorożec jest przebodźcowany, hiperaktywny myślowo, potrzebuje się zatrzymać i potrzebuje świętego spokoju. Denerwuje go najdrobniejszy, najdrobniejszy dźwięk, który wydaje cokolwiek lub ktokolwiek.
I ucieczka, ucieczka ta, a raczej, no właśnie, czy można to nazwać ucieczką? Raczej ratunek. Ratunek. On powoduje, żeby, żeby mm, trochę inaczej pożyć. Trochę um, zmienić przyzwyczajenia. Mimo że z reguły koziorożca charakteryzuje się jako osobę stałą i mm, o poglądach em, tradycyjnych. Em, na to stawiamy, tak, że struktura i ma być równiusieńko wszystko. Natomiast, natomiast to jest charakterystyka ogólna, wręcz stereotypowa. E, tutaj mamy pokazany bardziej ten element wody, on się tutaj niesamowicie mocno zaznacza, żeby odżyć. Tak jak kwiat potrzebuje wody, żeby żyć, tak samo koziorożec potrzebuje tej ciszy, równa się wody, żeby odżyć. Żeby skontaktować się ze sobą, żeby mm, poczuć mm, coś innego, aniżeli ciągłą taką twardą, industrialną charówkę. Coś innego, coś inaczej. Chcę się wyłączyć z tego świata materialnego, gdzie ja ciągle jestem zmuszony myśleć, analizować, intelektualnie działać. Jestem tym zmęczony, jestem przebodźcowany informacjami. Pokazuje się też przebodźcowanie technologią dla kogoś z Państwa. Jest tego za dużo. I koziorożec jako jeden z nielicznych pokazuje, że ja się muszę odseparować, ale to nie jest wcale tak, że ja sobie mówię. Tylko, że sobie obiecuję. A to, co wypowiadam, moje, moje zdanie, moje stwierdzenie, ono jest od razu materializowane. Wystarczy, że koziorożec tutaj powie raz i natychmiast wprowadza to w życie. Um, to jest swoją drogą tak, jak koziorożec lubi. Natomiast ogólnie, prawda? Bez stereotypów. E, niemniej jednak wszystko to, połączenie tych obu przestrzeni ma na celu Odżyć. Mm. Tak. Koziorożec jest bardzo niespokojny, jest nadwerężony, yy, chcę powiedzieć intelektualnie, ale tutaj można przeciągnąć właściwie na, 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 na całe życie. Po prostu już trochę zmęczony. Trochę bardzo. Mm. Koziorożec zmęczony. Aha. No właśnie, zmęczony intelektualnymi przeżyciami i procesami właściwie. Mm, dlatego, że no tutaj mamy taki nieprzyjemny wątek pod tytułem Koziorożec został zdradzony. Lub Koziorożec zdradził. Tutaj oczywiście e, Państwa interpretacja. Energia pokazuje zdradę. Energia pokazuje, że to koniec i dlatego też jest odizolowanie się od ludzi, którzy, które się wcześniej pokazywało. Ten szum, szok emocjonalny, który, który jest i mm, myśli, które nie mogą się skończyć, one powodują bardzo duże nadwerężenie takie fizyczne w osobie, ponieważ dowiedziano się tutaj prawdy lub zasłyszano, że zostało się zdradzonym i, i jest takie basta od życia. Ja muszę, zaraz, ja, ja sobie muszę to przemyśleć, ja muszę najlepiej spać tyle, tak długo, jak to jest tylko możliwe, żeby, żeby organizm doszedł do równowagi. Oczywiście jest to jeden ze sposobów, żeby sobie w jakiś sposób uradzić, poradzić. Natomiast taka przestroga dla Państwa, czy przypominajka, żeby to się nie stało mechanizmem obronnym, ucieczkowym tak zwanym, że jeżeli cokolwiek mnie zaboli, coś mnie zakłuje, w sensie emocjonalnym oczywiście, bo o tym jest czytanie, to żeby sen nie był ucieczką od problemów. Dla niektórych z Państwa zdaję sobie sprawę, że to jest truizm, natomiast ym, bardzo często się zapomina o tak prostych rzeczach.
Żeby coś, co miało być um, ratunkiem, nie stało się uzależnieniem. Ja uciekam za każdym razem w sen po to tylko, żeby nie czuć, żeby się na, na te pół godziny czy kilka godzin znieczulić. Żeby tego nie robić. Właśnie. I pokazuje się uzależnienie. To jest dokładnie to, o czym Państwu mówię. Żeby, żeby Państwo tego po prostu nie robili. Zwrócili uwagę, czy w obliczu jakiegoś um, zmagania się z problemem emocjonalnym, czyli w momencie, kiedy Państwo czują kontrolę, prze-, przestają czuć kontrolę nad sytuacją, um, czy Państwo nie mają jakichś mechanizmów ucieczkowych? Bo tu jeszcze gorzej. Jest tu jakieś rozdawanie nagród, jakieś takie rozdawnictwo. Te nagrody mogą być dosłowne lub metaforyczne, ale w sensie, że nagrodą jest moja energia, że ja daję komuś własną energię. Pytanie, czy ta osoba na to zasłu- zasłużyła, ale no właśnie, bo jeżeli mówimy o mm, temacie zdrady, jeżeli bierzemy na warsztat zdradę, to jednak um, pojawia się pewnego rodzaju zakwestionowanie, czy faktycznie ja siebie w jakiś sposób energetycznie nie rozdawałem drugiej osobie. Na za dużo pozwalałem. Mm. A emocje Państwa zżerają tak, że aż przykro patrzeć. Nie dają spokoju, męczą, dręczą, stąd tak silny ten, ta potrzeba snu tutaj, ale to mm, trzeba sobie jeszcze inaczej radzić. Można wypisywać, ja, ja, ja zawsze y, wszystkim Państwu polecam. Taka najszybsza pomoc, najszybsza samopomoc to wypisanie tych wszystkich myśli, żeby, żeby się oczyścić y, odręcznie, nie na komputerze. Pokazują się myśli, które wykańczają człowieka do cna.
Tak, przepraszam, wyżerają energię, że tak naprawdę staje się to priorytetem, bo trzeba sobie z tymi emocjami jakoś poradzić i, i w inny sposób niż tylko sen. A się okazuje, że na inne aktywności brakuje tych sił. Więc tutaj należy, należy wprowadzić sobie taki mm, nawyk regularnego oczyszczania się. Można zacząć od pisania. Uparcie będę Państwu to polecać. Um, bardzo oczyszcza i mm, w dość szybki sposób. Nie, nie trzeba długo też czekać, żeby, żeby zadziałało. Tak więc, drodzy Państwo, zamiast tabletki na sen, bo to jest ucieczka, wypisać to. Wypisać, wygadać. Cokolwiek. Bardziej, bardziej przy pomocy słów jakoś zutylizować to, co, to, co w głowie siedzi, a emocje tutaj tak szaleją po prostu jak byk, którego nie można ujarzmić. W żaden sposób nie można go uspokoić. Jest rozwścieczony. I to są te emocje, które w Państwu są. Tak więc porządkowanie emocji byłoby tutaj e, taką aktywnością priorytetową. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję.